Wczoraj liczyliśmy sobie równanie prostej równoległej do zadanej prostej przechodzącej przez punkt. Dzisiaj pociągniemy dalej ten temat, ponieważ on jest na tyle intrygujący, że właściwie można by opowiadać o nim dłużej niż nawet planuję dzisiaj. Pewnie dzisiaj wyjdzie z 10 minut. Co bym Wam chciał tutaj powiedzieć jako uzupełnienie tamtego materiału? No po pierwsze, jeżeli tamtego nie widzieliście, zapraszam Was, żeby te 3-4 minuty poświęcić na obejrzenie poprzedniego, żeby faktycznie nauczyć się wyliczać równanie takiej prostej. A tutaj Wam pokażę narzędzia, które pozwolą zweryfikować Wasz wynik. Czy tam zautomatyzować nawet ten proces w jakimś tam zakresie. No pierwsze narzędzie oparte na drugim, bo oba to geogebra. Jedno to jest kalkulator, czy taki arkusz geogebry przygotowany na Obliczu. Link do tego arkusza będziecie mieli pod filmem. No i tam w ramach tego arkusza możecie sobie posprawdzać, czy te wyniki, które otrzymaliście podczas jakiegoś tam liczenia, są właściwe. No to zerknijmy na początek może na ten arkusz, który jest dostępny na Obliczu. Przejdźmy sobie na sam dół strony równanie prostej równoległej przechodzącej przez punkt. Tutaj masz teorię, możesz sobie zerknąć właśnie na wczorajszy materiał, ale nas będzie interesować ta dolna część, w chwili obecnej dolna, bo jak się rozwinie to dalej, tego nie wiem. Tutaj mamy przykład. Przykład pewnej prostej, y równa się 4x plus 2. Mamy zadany punkt o współrzędnych 2, 2, no i mamy wykonać pewne zadanie, czyli wyznaczyć równanie prostej przechodzącej przez punkt 2, 2 i o zadanych współrzędnych. No i teraz temu ma służyć właśnie ten arkusz tutaj przygotowany. No po pierwsze, co my możemy w nim zrobić? Po pierwsze, możemy ustawić współrzędne punktu. Te współrzędne punktu tutaj spokojnie możemy zmieniać w jakimś tam mniejszym, większym zakresie, przerzucać ten punkt do różnych ćwiartek. No nas interesuje położenie punktu w pozycji 2, 2. Zwróć uwagę tutaj tylko na skalę w układzie współrzędnych. Jedna jednostka to jest przyrost o 2. Więc tak, zaznaczyliśmy sobie punkt P. Teraz musimy wpisać równanie y równa się 4x plus 2. Myślę, że tutaj nie będzie nic trudnego, bo powiązałem współczynnik kierunkowy z suwakiem czerwonym, natomiast wyraz wolny został sparowany z suwakiem zielonym. No i co? Jedynie co, to zostaje nam ustawienie suwaków tak, żeby otrzymać tutaj na tym równaniu y równa się 4x plus 2 dokładnie. Jedno małe ale i tu właśnie jest to ograniczenie. W przypadku współczynnika kierunkowego on może się zmieniać w zakresie od minus 10 do 10, więc jeżeli będziesz miał tam Czy będziesz miała minus 20, minus 30, minus 50, no to wtedy już geogebra. Albo pisemnie. Natomiast wyraz wolny możemy ustalić w zakresie od minus 20 do plus 20. No nas interesuje 4x plus 2. No to dobrze, a na czwórkę, a jest na czwórce i b ma być równe 2. Ustawmy sobie 2. Ustawione jest 2. Mamy wpisane równanie. Punkt jest, równanie jest. Możemy odczytać w tym momencie równanie prostej równoległej przechodzącej przez ten punkt. Y równa się 4x minus 6. No i tu dopowiem troszkę, żeby to wybrzmiało, bo dobrze by było, żeby coś zostało z tych kilku minut mojego opowiadania. Współczynniki kierunkowe przy równaniach prostych, równoległych są identyczne. Nie zmieniają się. 4, 4. Zauważ, jak ja sobie zmienię położenie tego punktu, współczynnik kierunkowy, no w tym równaniu wiadomo, że się nie zmieni. Tutaj, ze względu na to, że obie proste muszą być do siebie równoległe, nadal jest taki sam, nadal wynosi 4, niezależnie od tego, gdzie ja ten punkt sobie umieszczę. To jest jeden z elementów, które warto sobie z tego działu, tego konkretnego działu zapamiętać, ze względu na to, że to zawsze na maturze wraz z równaniem prostej prostopadłej się przewija pewny punkt. Same liczenie tego widzisz, znaczy mam nadzieję, że oglądałeś poprzedni materiał, więc powinieneś sobie wyciągnąć wnioski, że chyba takie trudne nie jest. Wystarczy opanować technikę. No ale co gdyby się okazało, że nie możemy zastosować tego arkusza? Ze względu na to, że na przykład nasz współczynnik kierunkowy jest większy niż 10. No to wtedy przechodzimy na geogebrę. W pierwszej kolejności zaznaczmy sobie punkt. No to jest punkt znowu AA, ma współrzędne 2, 3. Narysujmy sobie jakąś prostą, prosta między dwoma punktami jest prosta. I chcemy znaleźć prostą równoległą do tej prostej. Wykorzystujemy narzędzie prosta równoległa. Jeżeli jego nie widzisz, to trzeba kliknąć sobie tutaj pokaż więcej na samym dole. Widzę, że tego wideo nie załapuje. Możesz uwierzyć mi na słowo, że tam jest więcej. I zaznaczamy sobie prosta równoległa, zaznaczamy prostą, zaznaczamy punkt. Mamy wyznaczoną prostą równoległą. No ale co z tego? No narysować narysowaliśmy. A gdzie są wyniki? Wyniki są w polu kalkulatora. Czyli prosta narysowana przez nas. Minus x minus 1, prosta przechodząca przez punkt A, to jest prosta minus x plus 5. No i znowu zauważ, że mamy do czynienia z tymi samymi współczynnikami kierunkowymi. Oba są równe minus 1. Przeniesiemy sobie ten punkt gdzie indziej.
Nadal mamy minus 1. Dobrze. No to jeszcze, żeby dopowiedzieć trochę tej teorii matematycznej, to jeszcze powiem, że ten współczynnik kierunkowy oczywiście jest związany z czym? Z kątem nachylenia tej prostej do osi x-ów, więc tutaj ta zależność definiuje nam fakt, że te współczynniki kierunkowe są równe. Bo to nachylenie jest równe zarówno dla jednej prostej, jak i dla drugiej prostej. Te kąty są identyczne. Ze względu na to, że one muszą być równoległe, bo takie założenie sobie zrobiliśmy, to przecinają oś x-ów dokładnie pod tym samym kątem. Ale co by było, gdyby? No to ja sobie wyznaczyłem jeden punkt, drugi punkt, trzeci punkt, a ja będę znał współrzędne punktu i będę znał równanie jakieś tam prostej. No to nie ma tutaj większych problemów. Jeżeli byśmy sobie usunęli wszystkie te elementy poza punktem, punkt sobie zostawię, niech to będzie punkt tym razem umieszczony w tym miejscu. I chcemy znaleźć prostą równoległą do prostej y równa się 5x plus 7. No wyszła nam ładna prosta, 5x plus 7. Szukamy prostej równoległej, przechodzimy z powrotem na zakładkę to, co widzisz, to bierzesz. Zaznaczamy narzędzie równoległości, otrzymujemy prostą równoległą przechodzącą przez punkt A. I znowu, co musimy zrobić? Musimy przejść z powrotem na kalkulator i w kalkulatorze spokojnie możemy odczytać równanie takiej prostej. No i jeszcze dopowiem znowu coś, bo nie mogę tak zupełnie odpuścić. Najważniejsze z tych dwóch materiałów, które zostały przygotowane w ramach tej tematyki. Po pierwsze, samemu nauczyć się rozwiązywać tego typu zadania bez geogebry. Geogebry nie będzie na maturze. A geogebrę oczywiście można stosować w sytuacjach, gdy zalejemy sobie ropą arkusz odpowiedzi w podręczniku. Mi się zdarza bardzo często kawa, wylanie kawy na cokolwiek. Nawet dzisiaj miałem taką małą aferkę tutaj. Na szczęście nic się większego nie wydarzyło. No ale zdarzają się takie rzeczy. Drugie, rozwiązałeś zadanie, nie masz odpowiedzi, a chcesz wiedzieć, czy dobrze rozwiązałeś. Spokojnie korzystasz z geogebry. A trzecie, jesteś twórcą podręcznika bądź materiałów przeznaczonych dla kogoś i chcesz mieć pewność, że właściwie przygotowałeś dane zadanie. Nic trudniejszego, chwycić geogebrę, narysować sobie kilka obiektów i sczytać ich opis matematyczny. No to co, to wydaje mi się, że chyba wszystko. Już nie będę dalej przedłużał, bo już chyba i tak, i tak wyjdzie kilka ładnych minut. Na sam koniec zachęcam Cię do, jeżeli nie oglądałeś, do obejrzenia poprzedniego materiału z tej tematyki właśnie. Link jest w opisie, powinien się też pojawić gdzieś tutaj odnośnik do tego filmu. A po drugie, mała prośba ode mnie, jeżeli się podobało, łapka w górę i subskrypcja. Zapraszam Cię też do polubienia OBLICZ.com.pl na Facebooku, bo tam też będę informował o nowościach, które się pojawiają, czy to bezpośrednio na blogu, czy też na YouTubie. Myślę, że najłatwiej będzie śledzić właśnie przez śledzenie strony. No to do zobaczenia, do usłyszenia.